Dzień dobry wszystkich, mamy poranek, godzina szósta rano. Witam was na nowej mapie. Duo z Blackiem. Sobie napierniczamy od dwóch dni, rajdujemy. I chciałem wam pokazać naszą bazę. Black oczywiście ją budował, także przedstawię wam teraz środek, jak ona wygląda. Więc zapraszam do środka. Tutaj sobie wchodzimy elegancko na górę, mamy jedne drzwi, drugie. Jako że mieszkamy w lesie, mamy wszystko obrośnięte na zielono. Tutaj wrzucamy sobie do piecy. Automatycznie wszystko nam się przepala i przesyła się na dół do jądra całego naszej bazy, do skrzynek. Tutaj mamy takie, wiecie, śmieci, zrzutówki. O, zobaczcie. Po prostu wszystkiego mamy w bród. I robimy co chcemy. O, tam ktoś bazę rajduje. Tutaj sobie schodzimy na dół do naszego jądra systemu. Proszę, Blacku leży, wyrozbierany, bo mu gorąco przed lampą, opala się. Tutaj taki mamy rozpiernicz trochę, ale tutaj zobaczcie, co my tutaj mamy. Tak troszkę na bogato. Troszkę broni, troszkę śmieci. Ogólnie panuje u nas nieład, ale się tym nie przejmujemy, bo to tylko gra i to tylko zabawa. Tutaj sobie przerabiamy paliwo. Proszę, heleczka leci. W ogóle mamy fajny sposób na siarkę, bo w tej, na tym serwerze bardzo łatwo mieć scrap. Mamy po trzy, cztery, pięć tysięcy scrapa przy jednym podejściu do, e, do przerabiarki. A za scrapa kupujemy granaty dymne. I granaty dymne przerabiamy później na proch. I dzięki temu mamy dużo prochu. Tutaj na górę się ogólnie wchodzi, zobaczcie. O. Tutaj mamy takie swoje pokoje. Tutaj bodajże ma gdzieś Black. Nie wiem, który to był jego pokój. O, tutaj mamy swoje szafki. Ja mam z drugiej strony. O. Każdy sobie odkłada jakieś rzeczy swoje tutaj do tego. Tam mamy wyjście na dach. Wyjdziemy sobie zaraz na dach. Tylko czekajcie, gdzie to było, bo to zawsze się gubię po prostu. Bodajże tutaj jest wyjście na dach. O, właśnie. O. Na dachu mamy heleczkę bojową, dzięki której sobie latamy. Nasza baza chroniona jest przez jakieś, nie wiem... O kurde, zaraz nam wybuchnie, muszę szybko naprawić. dwadzieścia pięć wieżyczek. Wszędzie w koło, całe podwórko.
O, statek napływa do portu. Już bliziutko. Kurde, muszę helkę szybko naprawić. Tam coś rajdują. Ale serwer, mówię wam, jest rewelacji. Blacku znalazł taki wypasiony serwer, że aż się chce tutaj po prostu grać. Widzicie, mamy wszędzie turety. Wszędzie, wszędzie turety. W środku i tak dalej. No, także wypatrujcie naszych nowych filmów z rajdów, bo myślę, że będzie grubo, bo na chwilę obecną mamy ponad sto rakiet, a będziemy mieć jeszcze więcej. No, dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.